Dnia wydarzenia lokalne, witam Państwa. Policjanci wyjaśniają okoliczności wypadku drogowego, do którego doszło we wtorek około godziny dziesiątej trzydzieści na skrzyżowaniu ulicy Rejtana z ulicą Wojska Polskiego, gdzie kierujący samochodem marki Fiat Uno najechał na tył poprzedzającego go samochodu marki Volkswagen Transporter. W wyniku zdarzenia kierujący oraz dwie pasażerki pojazdu zostali przewiezieni do szpitala. Pokrzywdzeni doznali ogólnych potłuczeń oraz obrażeń ciała. We wtorek w mieszkaniu przy ulicy Kosmicznej w Częstochowie dwóch mężczyzn podających się za pracowników spółdzielni mieszkaniowej weszło do mieszkania siedemdziesięciodwuletniej kobiety, gdzie pod pozorem uszczelniania okien wykorzystali nieuwagę staruszki i ukradli jej pieniądze. Częstochowska policja, ostrzegając przed oszustami, apeluje o ostrożność oraz o to, aby nie wpuszczać obcych do domu. Również we wtorek po telefonie fałszywej wnuczki oszczędności straciła siedemdziesięciodziewięcioletnia częstochowianka. Kobieta przekazała kilkadziesiąt tysięcy złotych pracownicy banku, którą przysłała po pieniądze rzekoma wnuczka. Jak się okazało, mieszkanka ulicy Fosza w Częstochowie została oszukana. Częstochowa przystąpiła do ogólnopolskiej kampanii edukacyjnej Pozory mylą, dowód nie, która potrwa do września dwa tysiące jedenastego roku. Organizatorem kampanii jest Związek Pracodawców Przemysłu Piwowarskiego Browary Polskie i Wydział Prewencji Komendy Głównej Policji. Celem kampanii jest ograniczenie sprzedaży alkoholu niepełnoletnim oraz zwrócenie uwagi sprzedawców, że dorosły wygląd kupującego nie oznacza jego pełnoletności, która upoważnia do zakupu napojów alkoholowych. W ramach kampanii samorządy uczestniczące w programie otrzymują bezpłatnie projekt edukacyjny oraz szkolenie dla właścicieli sklepów, w ramach którego uczestnicy zapoznają się z przepisami prawnymi dotyczącymi sprzedaży i podawania alkoholu, wydawania i cofania zezwoleń, uprawnień i obowiązków przedsiębiorców. Do Częstochowy przyjechało dwudziestu czterech uczestników workcampów z Litwy i Niemiec, którzy wspólnie z dwunastoosobową grupą z Polski w trzy tygodnie zbudują plac zabaw w Parku Narutowicza. Wolontariusze gościli dziś w Urzędzie Miasta, gdzie spotkali się z prezydentem Krzysztofem Matyjaszczykiem oraz jego zastępcą Jarosławem Marszałkiem. Przebudowa rynku wieluńskiego oddala się, gdyż obecne władze Częstochowy zmieniły zdanie. W tym roku Urząd Miasta planował przeprowadzenie konkursu architektonicznego na rynek wieluński, jednak w ramach oszczędności budżetowych zrezygnowali z organizacji konkursu. Magistrat zaoszczędzi w ten sposób sto tysięcy złotych. Czy to oznacza całkowitą rezygnację z planów przebudowy rynku wieluńskiego? O szczegółach poinformował nas Włodzimierz Tutaj, rzecznik prasowy częstochowskiego magistratu. Kiedy możemy spodziewać się modernizacji rynku wieluńskiego i co w związku z jego nawierzchnią?
Czy na razie w tym roku były zapisane rzeczywiście środki na rozpoczęcie procedury związanej z ewentualnym rozpisaniem jakiegoś konkursu e, lub koncepcji, przygotowaniem koncepcji zagospodarowania rynku wieluńskiego. Niestety z racji na e, oszczędności budżetowe, cięcia w miejskich wydatkach, niezbędne niestety ze względu na trudny stan finansów publicznych miasta Częstochowy, te środki zostały ścięte. Natomiast w tym roku będzie rzeczywiście możliwa modernizacja nawierzchni rynku wieluńskiego. Władze miasta uznały, że to jest w tej chwili istotna sprawa, aby poprawić nieco poruszanie się zmotoryzowanym po rynku, po płycie rynku wieluńskiego poprzez ulicę Rocha i wlot od strony Jana Pawła drugiego. Natomiast jeżeli chodzi o rewitalizację rynku wieluńskiego, to jest oczywiście projekt, od którego miasto nie odstępuje. Natomiast na pewno będzie on troszeczkę odsunięty w czasie. Znaczy sama koncepcja zagospodarowania, ewentualnie jakiś konkurs architektoniczny związany i powiązany z konsultacjami społecznymi, a następnie oczywiście ewentualna rewitalizacja i, i całościowa modernizacja tego rynku. Natomiast priorytetem, jeżeli chodzi o takie istotne place miejskie, to jest Stary Rynek. Jeżeli chodzi o Stary Rynek, tutaj możemy się spodziewać wcześniej decyzji, wcześniej działań, które doprowadzą do uporządkowania płyty Starego Rynku i jego właściwego zagospodarowania. Natomiast w tej drugiej kolejności dopiero będzie, będą prace planistyczne, a następnie już sama inwestycja związana z rynkiem wieluńskim.
Miejski Zarząd Dróg i Transportu w Częstochowie jest organizatorem konkursu internetowego związanego z wiedzą na temat inwestycji połączenie D K jeden z północną częścią miasta Częstochowy, węzeł D K jeden z ulicą Makuszyńskiego. Na podanej stronie internetowej dziesiątego dnia każdego miesiąca umieszczone jest jedno pytanie dotyczące tej inwestycji. Pierwsze dwie osoby, które udzielą poprawnej odpowiedzi pocztą elektroniczną na podany adres, otrzymują nagrody. Ulica Henryka Sienkiewicza, jedna z głównych ulic w Blachowni, jest częściowo nieczynna, gdy rozpoczął się długo wyczekiwany remont jazu na stawie. Remont jazu ma kosztować ponad cztery i pół miliona złotych. siedemnastego sierpnia odbędzie się strajk kolejarzy przewozów regionalnych. Dla klientów kolei nadzieją, by dotrzeć do celu, może być P K P Intercity, które oficjalnie zapowiedziało, że będzie honorować bilety tego przewoźnika w pociągach T L K. Dodatkowo na pięciu dworcach w Polsce pracownicy Intercity wygłaszać będą zapowiedzi megafonowe na temat zakłóceń w ruchu pociągów przewozów regionalnych. Kierowcy zostaną zmuszeni do przestrzegania ograniczeń prędkości w Waleńczowie i Opatowie, gdyż droga krajowa numer czterdzieści trzy w tych miejscowościach zostanie zwężona z powodu przebudowy tego odcinka. Przebudowę Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad chce rozpocząć jeszcze w tym roku. Prace potrwają pół roku, ale dodać do tego trzeba martwy okres zimowy.
Od poniedziałku w Częstochowskim Urzędzie Pocztowym przy ulicy Śląskiej można stemplować pocztówki i listy okolicznościowym datownikiem z hasłem Słynni Częstochowianie, Kalina Jędrusik tysiąc dziewięćset trzydzieści jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden. Są także kartki z aktorką, a wszystko to z okazji dwudziestej rocznicy śmierci artystki. W Środowiskowym Hufcu Pracy w Częstochowie trwają zapisy do gimnazjum. Szkoła przyjmuje młodzież od piętnastego roku życia wzwyż, ale zapisujący się do niej kandydat na ucznia nie może mieć skończonych osiemnastu lat. To gimnazjum dla młodzieży, której z różnych powodów w życiu coś nie poszło. Mogą tu nie tylko nadrobić stracone lata nauki, ale też zdobyć dowolny zawód. Nauka w gimnazjum zajmuje trzy dni w tygodniu, przygotowanie do zawodu dwa. Nauka dla wszystkich jest bezpłatna, uczniowie dostają nawet podręczniki. To dla wielu niezamożnych rodzin bardzo duże ułatwienie. Na co dzień mogą korzystać z opieki psychologa. Nauka kończy się po trzech latach egzaminem gimnazjalnym. Uzyskany egzamin państwowy pozwala na kontynuowanie edukacji w szkołach ponadgimnazjalnych, a także wyższych. Dla wielu osób taka oferta jest rzeczywistą szansą, by w życiu wyjść na prostą. W środę o godzinie dwunastej odbyło się oficjalne uroczyste otwarcie Parku Miniatur Sakralnych na Złotej Górze w Częstochowie. Jest tam czternaście replik sanktuariów, takich jak Ostra Brama w Wilnie czy Świątynia Grobu Pańskiego w Jerozolimie. Do końca roku przybędą jeszcze dwie miniatury, w przyszłym kolejna, a w sumie będzie ich siedemnaście. Większość jest wykonywana w skali jeden do dwudziestu pięciu. Nie ma Jasnej Góry, którą można zobaczyć z platformy widokowej. Wygląda z tej odległości jak miniatura. Jest to prywatne przedsięwzięcie. Spółka M T K Morion wykupiła szesnaście hektarów na terenie dawnych kamieniołomów na przedmieściach Częstochowy. Sam park miniatur to jednak za mało, aby przyciągnąć tam turystów. Dlatego spółka przygotowuje jeszcze inne atrakcje. Będzie tam plac zabaw dla dzieci, a w sezonie zimowym wyciąg narciarski, tor saneczkowy oraz lodowisko. Nie zabraknie także punktów gastronomicznych. To wszystko na dziś. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.